To czyńcie na moją pamiątkę. To nie jest tylko wspomnienie tego, co było, tylko uobecnienie tego, co się stało w wieczorniku. Żywa pamiątka, dzisiaj obecna na całej ziemi. I chleb jest pokarmem miłości. Syn Boga stał się człowiekiem. Jest to dla nas zupełnie niepojęte. Syn Boga człowiekiem. Ale jeszcze jest jeden krok. Syn Boga staje się chlebem. Chleb jest pokarmem miłości. Taki zwyczajny chleb. I my się tu gromadzimy przy tym zwyczajnym chlebie. A jednak Pan Jezus posługuje się mną jako kapłanem, aby powtórzyć tajemnicę wieczornika. Bierzcie i jedzcie. To jest niesamowita tajemnica obejmująca cały Kościół. Bierzcie i jedzcie. Ale to jest wyznanie miłości. To jest chleb miłości. I powstaje pytanie, czy żona jest chlebem dla męża? Czy mąż jest chlebem dla żony? Czy dzieci są chlebem dla rodziców, a rodzice chlebem dla dzieci? Miłość o smaku chleba. To jest niesamowita tajemnica. I my tę tajemnicę przeżywamy. Coś niezwykłego. Chleb zostaje chlebem, ale wiara odsłania nam tajemnicę ciała Chrystusa.
Bo On sam zamienia ten chleb w swoje ciało. To jest Kościół, w którym zginamy kolana przed Najświętszym Sakramentem. Chleb. Chleb w złotej oprawie. Chleb, z którym mogę nawiązać kontakt. Chleb, który jest moim pokarmem, ale bardzo mu zależy na tym, abym ja też był pokarmem dla tych, którzy potrzebują spotkania. To spotkanie jest ważne i dlatego udział w świętej ofierze to jest zawsze spotkanie. I za to spotkanie szczególnie dziękujemy. Dla starożytnych chrześcijan Eucharystia to było dziękczynienie. Wielkie dziękczynienie. Ja już to mówiłem, mam pretensje, że nie przetłumaczono słowa Eucharystię na dziękczynienie. Jest piękna śmierć w połowie III wieku biskupa Kartaginy, święty Cyprian. Był obywatelem rzymskim. Został skazany na ścięcie. No więc publiczne ścięcie. Wielka kara. Ludzi przyszło bardzo dużo. A Cyprian wyszedł na rusztowanie. Poprosił prezbitera, ażeby był świadkiem i uczestnikiem tej jego śmierci. Poprosił również diakona. Prezbiter związał mu ręce. Diakon zasłonił oczy. Położył głowę I tą głowę odcięli. Ale był taki entuzjazm radości wśród chrześcijan, że władze nie mogły się <laughs> zgodzić na pogrzeb. Zażądały, aby pogrzeb ciała był dopiero w nocy. I to był pogrzeb uroczysty, z wielkim śpiewem radości przy pochodniach. Święty Cyprian, radość, szczęście. Człowiek, który się spotkał z Chrystusem, promieniuje szczęściem. Tego nam dzisiaj brakuje. Dla nas taka śmierć to jest nieszczęście, a dla nich to było wielkie szczęście, bo uczestniczyli w tej pamiątce swojego Zbawiciela. Od razu otoczony szacunkiem i kultem. I tak było z wielu innymi uczestnikami mszy świętej. Ja czekam na to, że Kościół wróci do przeżywania tego dziękczynienia, największego, jakie może być. Jestem dzieckiem Boga, ponieważ Bóg mnie adoptował, dopuścił do swojego stołu. Syn Boga mi mówi bracie. Ojciec Niebieski mi mówi synu. Co mi więcej do szczęścia potrzeba? To jest perspektywa wieczności, która jest zawsze obecna przy ołtarzu. Mam do was prośbę, abyście tą oktawę Bożego Ciała <clears throat> w tym roku przeżyli ze słowem dziękuję. <clears throat> Podziękujcie w ciągu dnia Bogu za oddech, za to, że serce bije, puls, za oczy, które widzą, za ucho, które słyszy. Podziękować Bogu. Nie tylko za te piękne kwiaty, ale że ja te piękne kwiaty widzę. Dziękuję, jedno słowo, ale tego jest tak dużo, że w ciągu dnia Bogu w różnej sytuacji powiedzmy jedno słowo. Tato, dziękuję. Ojcze, dziękuję.
Ale też to jedno słowo w ciągu dnia skierujmy do drugiego człowieka. Ale niech to będzie szczere. Dziękuję mężowi, dziękuję żonie, dziękuję córce, a córka dziękuję tacie i mamie. Jedno słowo to jest oktawa Bożego Ciała. Niech to będzie oktawa. Dziękuję. I to jest moja prośba, którą składam na patelni razem z wami. Za każdego z was dziękuję i za to, że wielu z was dzisiaj znajdzie czas, aby stanąć blisko monstrancji i powiedzieć Panu Jezusowi: dziękuję Ci za to, że miłość ma smak chleba. Oby i moja miłość miała smak chleba.